Jestem ciekawy, gdzie może być ten jeden pierdolnik. Tam się coś uratowało? Czy mi się wydaje tylko? Tam mi się wydaje, jakiś szyld to jest na czerwono. Tu nic nie ma. Jak zawsze. Tu już stacja benzynowa nie istnieje. <laughs> Okej, to też nic nie ma. No super, no będzie coś w końcu gdzieś znajdę te ostatnie 2%. Okej, tam są wyścigi. Dobra, już tutaj byłem kilka razy. O, masakra. Ludziska, jak będziecie widzieć coś w komentarzach, co pominąłem, weźcie mi napiszcie, bo no jestem ciekawy. Bo już mi się pomału pomysły kończą. Chyba że będzie coś pod autostradą, ale wątpię. Chociaż z drugiej strony kto wie. Także mogę się wszystkiego spodziewać. Tutaj na pewno nic nie ma. Ej, to jeszcze ma promenadę, to ja nie wiedziałem. A tutaj nie, nic nie ma.
Tam się kończy ta promenada. NSS. Czy tutaj coś znajdę? Chyba nie. Okej, podlećmy na tą ostatnią promenadę. Może akurat coś tutaj znajdę.
Last night, the soldiers took
No więcej promenady nie ma chyba tutaj.
neighbors.
Zobaczmy jeszcze tylko drugą stronę, bo tu widzę, że na radarze gdzie jest promenada. No tam nic nie ma. Okej, tu też ani widu, ani słychu. Tu była rozgłośnia chyba. O ile się nie mylę. O fuck.
Nic, pusto. Kompletnie nic. No nic, ludziska, dobra, jak znajdę przy okazji, teraz sobie pogram poza kamerą i znajdę ten ostatni motyw, zaczynamy wznawiać nagrywanie Just Cause 2. Najwyżej porzucimy to jedno miasto i zobaczymy. Naprawdę nie wiem, co tu pominąłem. Na pewno jakiś pierdolnik mało ważny dla całej gry. A więc co? Mam nadzieję, że wam podobało wam się zagrajmy w Just Cause, akurat ten odcinek. Trochę monotonny z szperania po mieście, no ale co zrobić? Więc co, ludziska? Z tej strony Maras, komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć! Okej, mała informacja, znalazłem w końcu chyba ostatnią skrzynkę. Tak. No i dobra. Tak więc no, w następnym odcinku lecimy już zupełnie inne zadania, inne miejsca i co? Polecimy inne misje od innych frakcji, tak więc trzymajcie się jeszcze raz. Na razie.